Prowadzisz firmę, która posiada ekipy wykonujące pracę w terenie? Chcesz śledzić na bieżąco stan prac i lepiej planować zadania, mając na uwadze lokalizację oraz predyspozycje zasobów ludzkich? Chcesz gromadzić dane o wykonanej pracy w celu rozliczenia z kontrahentem? Aplikacja TaskVenue ułatwi pracę Tobie oraz Twojemu zespołowi w czterech krokach. W pierwszym kroku uzupełnijmy kontrahenta oraz lokalizację. Uzupełnimy jego imię i nazwisko bądź nazwę firmy. Inne dane, które tutaj mamy przy kontrahencie, możemy uzupełnić później. Będą tutaj gromadzone informacje takie jak dokumenty i historia zadań miejsca. Zdefiniujmy w takim razie miejsce dla danego kontrahenta. Uzupełnijmy tutaj jego nazwę w polu oraz wskażmy konkretną lokalizację na mapie. Robimy to za pomocą kliknięcia na mapie. Widzimy, że tutaj G P S został uzupełniony. Uzupełniamy kontrahenta, zapisujemy. W następnym kroku spróbujmy założyć zadanie dla takiego kontrahenta. Przechodzimy na widok zadań, możemy to zrobić z poziomu widoku również harmonogramu. OK, uzupełniamy, że to jest montaż, wybieramy naszego kontrahenta, przypisanego użytkownika, określamy datę rozpoczęcia zadania wraz z datą zakończenia i zapisujemy takie zadanie. Formularz ma również zakładki takie jak miejsce, gdzie wskazujemy miejsce dla danego kontrahenta, gdzie chcemy, żeby pracownik się udał w celu realizacji konkretnych usług. Te usługi są w słowniku w administracji, możemy tutaj zdefiniować listę. Dodajmy przykładowo dwie usługi, które chcemy, żeby pracownik zrealizował w danej lokalizacji. Ostatnia zakładka to czas pracy. Tutaj będziemy mieć potwierdzenie tego, że pracownik był na miejscu i wykonał swoją pracę. Jestem na widoku pracownika. Również mogę do zadania przejść z poziomu widoku zadań lub harmonogramu. Formularz analogicznie składa się tutaj z trzech zakładek. Rozpocząłem właśnie pracę, klikając start. Widzę na mapie, gdzie należy się udać, jakie są dane podstawowe zadania. Zaznaczam, że zrealizowałem usługi. No i widzę, że czas pracy odbił się start. Kończę, klikając stop i zmieniam status zadania na zamknięte. Następnie przechodzę do widoku biurowego i mogę wejść w podgląd miejsca, gdzie zobaczę, że w historii zadań zadanie zostało zakończone, zrealizowane. Mam też potwierdzenie lokalizacji, że byłem na miejscu i realizowałem to zadanie. Mogę wejść w usługi i w czas pracy, żeby zobaczyć, że wszystkie usługi zostały zrealizowane. Za pomocą tych informacji mogę rozliczyć się z pracownikiem oraz z kontrahentem. Proces został zakończony.